Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale filmowym. Gorąco zachęcam do subskrypcji i lajkowania, aby być na bieżąco z nowościami. Na awersie nowej monety kolekcjonerskiej, która to miała dzisiaj swoją premierę, przedstawiono rewers trojaka z nominałem trzy grosze, datą tysiąc osiemset dwanaście i literami J B. Jest to sygnatura Jakuba Benika, który w latach tysiąc osiemset jedenaście dwadzieścia siedem był intendentem mennicy. Współczesne źródła twierdzą, że zarządzał on całą manipulacją robienia pieniędzy. Poniżej rewersu trojaka umieszczono okrąg z wizerunkiem orła ustalonym dla godła Rzeczpospolitej Polskiej i takim oto napisem wraz z rokiem emisji i nominałem dwadzieścia złotych. Tło całej kompozycji stanowi fragment odcisku pieczęci Rady Najwyższej Księstwa Warszawskiego. Odwzorowano tu sylwetkę ukoronowanego orła, który dobrze koreluje z orłem Rzeczpospolitej Polskiej ze wspomnianego okręgu. Natomiast na rewersie monety motywem dominującym jest awers tej samej monety Księstwa Warszawskiego o nominale trzech groszy. Widać tu ukorowaną, ukoronowaną owalną tarczę herbową księstwa, herby Saski i Polski. Tłem jest dolna część okładki Konstytucji Księstwa Warszawskiego. Natomiast w górnej części otoku monety umieszczono napis trzy grosze Księstwa Warszawskiego. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam do kolejnych.